Witam Was, kochani, przychodzę do Was tutaj z takim przygotowaniem łososia do naszej przystawki. Przystawkę pokażę Wam w niedzielę, ale musimy e, zamarynować łososia. Powiem Wam, że pierwszy raz widziałam to, jak byłam dwa lata temu w takim programie telewizyjnym niemieckim i robiła to taka dziewczyna, u której byliśmy na kolacji. Tylko że ona robiła to bez buraka, ja zrobię z burakiem, nie wiem, co tam dawała. Ja tam różne rzeczy widziałam na internecie i z tego sobie pomieszam. Zrobię takie, jak ja e, będę uważała. A więc tak, sól. Taka gruboziarnista, kamienna, jak chcecie, tak nazywajcie. Ja mam tutaj około pięć łyżek. Do tego dodam trzy łyżki cukru. Chcę, żeby to miało fajny kolor i później się fajnie prezentowało, dlatego dodamy buraka. Nie chce mi się tarkować, bo można to starkować. To ja sobie tutaj dam do naszego... A, jedno uciekło. Do naszego blendera. I do tego, proszę Państwa, dodamy sok pomarańczowy, dlatego że ja będę to układała na takim twarożku, który będzie miał smak taki cytrynowy, cytrusowy, a więc ta pomarańcza fajnie się z tym skomponuje. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, co z tego będzie, ale będzie dobrze. Teraz całość blendujemy na jednolitą masę. Jeszcze chwilę. No i chyba już będzie. I teraz bierzemy jakieś szklane naczynie i układamy w nim naszego łososia, oczywiście umytego. Na to wylewamy naszą sól z burakami. Tego za dużego stąd wyjmujemy. Ja mam jeszcze jeden kawałek i jego też tutaj wkładamy. I to wszystko razem przyciskamy i zostawiamy u mnie na dwie doby. Oczywiście w lodówce. Zobaczycie, jaki ten łosoś będzie miał piękny kolor.
I odstawiamy. A w niedzielę będzie przystawka. Pokażę Wam jaka.
I tutaj pokazuję Wam gotową przystawkę. Serek kanapkowy doprawiłam, dodałam startą skórkę z cytryny, na to upiekłam w piekarniku kawałek fenkułu i poukładałam pokrojone tak cieniutko kawałki łososia. Jest to bardzo pyszna przystawka, fajnie się sprawdzi na wigilijny stół.